Komuno wróć! Naród z rozpaczy wciąż pije, pije i je. Komuno wróć! Bo wolność nas w końcu zabije.
Patrz, Albert, jakie internet daje teraz możliwości w szukaniu pracy. No coś fantastycznego. Jeden koleżka polecił mi stronę internetową, gdzie powinienem poszukać sobie pracy. Ty jestem teraz na tej stronie, słuchaj. Klikam. Wybierz miasto. Swoje. O. Wybierz odpowiedni interesujący cię dział. Sprzedaż. Nie. O, tu. Handel i praca w sklepie. O, itp. Klikam. Albert, ale ofert. Ja pierdzielę, ty od razu. Zatrudnimy studentkę. Zatrudnimy studentkę. Zatrudnimy do kwiaciarni studentkę. Zatrudnimy studenta. Szukamy osoby do pracy w sklepie spożywczym. Mile widziana 75-letnia kobieta o skłonnościach emerytalnych. Popatrzcie na to. To coś nowego. 28-letnia kobieta pozna miłego szefa. Znam język angielski, niemiecki, francuski, uprawiam czynnie miłość francuską. Nie pracuję na weekendy. O tu coś dla mnie. Sprzedawca w stanowisku renomowanej firmy. Proszę, zatrudnimy do pracy w charakterze sprzedawcy na stoisku z gadżetami. Praca od czerwca na pełen etat. No to to, czego ja szukam. Wymagania. Dyspozycyjność na weekendy. No to super, ja uwielbiam pracować w sobotę i w niedzielę. Nie mam z tym jakichś problemów. Umiejętność obsługi komputera. Siedzę 2-4 na dobę na komputerze. Czego chcieć więcej? Komunikatywnej znajomości języka angielskiego. What's up, motherfucker? West Side bitches nigga, Snoop Dr. Dre? Yeah, California, LA. Dogadam się z każdym czarnuchem. Oczekujemy. A co nie było wymaganych? Oczekujemy kreatywności, optymizmu i zaangażowania w pracę. Trochę dużo, ale jak płacą trzy klocki, to jest to wliczone w koszt usługi. Pewność siebie. Kurwa, jestem pewny siebie! Łatwości w nawiązywaniu kontaktów. Zawsze łatwo nawiązuję kontakty, szczególnie na naszej klasie, YouTube czy fotka.pl. Mile widziane doświadczenie w sprzedaży. No ja mam czteroletnie, Albert, doświadczenie. Sprzedałbym ci nawet własną matkę.
Oferujemy nareszcie umowę o pracę na okres 3-miesięczny. No fantastycznie. Wynagrodzenie 1200 zł netto. Po okresie próbnym atrakcyjne systemy prowizyjne. Ale kurwa hajsu. Muszę się załapać, Albert, na tę robotę. 1200 zł piechotą nie chodzi. CV oraz list motywacyjny prosimy kierować na adres naszej firmy. Ale po co list motywacyjny? Przecież list motywacyjny, jak znam swoich ziomali, którzy są kierownikami, nigdy tego nie czytają. Wystarczy CV i dobra rozmowa. List motywacyjny to jest tak, jakbyś zapraszał mnie na browara, a ja bym ci kazał jeszcze dokupić orzeszki ziemne. Po cholerę orzeszki ziemne. Orzeszki ziemne można sobie wsadzić w dupę. Liczy się browar i dobra rozmowa. Czyli list motywacyjny tak naprawdę służy potem chyba do podparcia tyłka. Albert, składam aplikację. Jestem zainteresowany. Patrz, Albert, jakie niektórzy mają ciekawe oferty. Młody student podejmie pracę w salonie ginekologicznym, w którym pacjentki nie przekraczają 26 roku życia. Młody emerytowany emeryt pozna miłą młodszą panią w wieku 29-35 lat. Ważne posiadanie własnego domu, mieszkania bądź innego lokalu. Oferuje czynny seks po zażyciu 6 tabletek Viagry. Zawsze to coś. Sprzątanie. Ekipa 10 pań wyczyści ci całe mieszkanie pod twoją nieobecność. Wystarczy, że zostawisz klucze, adres i powiesz, kiedy będziesz chciał wrócić do mieszkania. A obiecujemy, że twoje mieszkanie będzie nie do poznania po naszej wizycie. Nie przyjmujemy reklamacji. Wszyscy nasi klienci są zadowoleni. Możesz to sprawdzić na komisariacie najbliższej policji. Program telewizyjny poszukuje puszystych kobiet atrakcyjnych wyglądów, wysoko wystylizowanych pań, które mają wielkie mniemanie o sobie. Jeżeli zdradza swojego faceta, bądź swoją matkę, swojego ojca czy brata, możesz zgłosić się do naszego programu pod tytułem Kazia w kazirodczym stosunku i Mietek w stosunkach kazirodczych z siostrzyczką przedszkolanką. Fajny program. Kiedy będą to nadawać? Stomatolog. Zatrudnię stomatologa. Poszukuję takiego lekarza, który będzie wyrywał zęby za pół ceny. Dobre warunki finansowe, nowoczesny sprzęt w typu kombinerki, młotek i śrubokręt. Oferty proszę przesyłać na adres naszej firmy. Preferowane osoby do skłonności przemocy fizycznej.
Ty, Albert, zobacz, jeszcze jest dział nauczyciele. Ale kapitalne, popatrz. Poszukiwany lektor. Wciąż aktualne. Współpraca z doświadczonym lektorem języka niemieckiego, który przetłumaczy zbyt bardzo skomplikowane scenariusze filmów pornograficznych znajdujących się na niemieckim rynku. Poszukujemy kierowcy, który będzie posiadał własnego tira do przewożenia narkotyków przez granicę. Mile widziana odporność na stres i czyste papiery. Zawsze w sądzie będziesz mógł się pochwalić, że zostałeś po raz pierwszy skazany. Wysokie zarobki w razie przeprowadzenia pozytywnej akcji. Możesz liczyć na dobrą prowizję. Posiadanie 45 i AK-47 będzie dodatkowym atutem. Słowacka firma Hostel poszukuje osoby, które lubią zadawać ból. W naszej ofercie znajdziecie Amerykanów, Japończyków, Murzynów, Azjatów i wszystkie inne rodzaje ludzkie. Posiadamy każdą jednostkę ludzką z każdego regionu świata, z każdego państwa. Jeżeli lubisz zadawać ból, jesteś osobą godną naszej uwagi. Prześlij swoje CV, a na pewno odpowiemy. Nasza oferta, sprzęt, dwukropek. Piły łańcuchowe, wiertarki, wiertarki udarowe, piły do cięcia ręcznego, do drzewa, młotki, klucze francuskie, klucze niemieckie, klucze szwedzkie, gwoździe, śrubki i innego tego typu sprzęt. Posiadamy także bardzo duży rodzaj broni palnej, tudzież udzież karabiny, pistolety, bazuki oraz materiały wybuchowe w śladowych ilościach. To chyba nie jest legalne, co? Tak ci powiem, Albert, że złożyłem 4 aplikacje. Mam nadzieję, że ktoś się odezwie. Chociaż konkurencja naprawdę jest spora. Ale bądźmy dobrej myśli.
Komuno wróć. Na